Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. E, odświeżył mi się temat, który chciałem trochę zapomnieć, ale nie udało się zapomnieć, dlatego że dzisiaj zeznawałem w sprawie, która się toczy odnośnie wypadku z Przasnysza, odnośnie wypadku Pabla w tandemie. I mm, o ile pewne kwestie, spróbuję zaraz je wytłumaczyć, dotyczące samych kwestii technicznych, kwestii dotyczących kwestii, o ile chodzi o kwestie techniczne, sprawy są dość proste, o tyle trapią mnie pewne przemyślenia odnośnie um, odpowiedzialności, podziału odpowiedzialności, jeśli chodzi o to, kiedy coś już poszło nie tak, jak powinno było pójść. Tak jak nagrałem na gorąco film, którym, który pięć lat temu, który dotyczył tego wypadku, niewiele się pomyliłem, wydaje mi się, że nawet nic się nie pomyliłem. Problemem głównym, kluczowym była, był element, zamiennik zawleczki zamykającej wyłogi spadochronu, który został dobrany na tyle niefortunnie, że zarówno jego konstrukcja, to, że to był jeden pojedynczy wąs, a nie podwójny wąs, że zakucie metalowe było nieodpowiednie do średnicy tego, tej linki, która, z której został wykonany wąs, to były sprawy niezwykle istotne, a najbardziej istotne się okazało to, że skład chemiczny, albo inaczej tworzywo stosowane w, tej, w, tym, w tym wąsie jako otulina zabezpieczająca linkę stalową, w temperaturach niskich rozwarstwiła się, odeszła od linki stalowej, co spowodowało, że zakleszczył się, zakleszczyła się zawleczka na pętli zamykającej. W dalszym efekcie to zakleszczenie spowodowało, że naprężenia i zwiększona siła podczas spadania rozerwały tą zawleczkę. Zawleczka została w pokrowcu i w zasadzie tandem pilot nie miał żadnego wyjścia, nie miał żadnej możliwości obrony, a akurat tego dnia zabrakło szczęścia jemu i pasażerowi, dlatego że w tym momencie splątał się również e, pilocik od zapasowego spadochronu z hamulcem, który był nad tymże skoczkiem. Może dla osób, które mniej rozumieją, o co chodzi, spróbuję wytłumaczyć to bardzo patologicznie. Tandem, żeby mógł normalnie funkcjonować, musi spadać z wyeksponowanym hamulcem. Hamulec, nazywany nieraz stabilizatorem, głównie pełni funkcję hamulca. Zmniejsza prędkość spadania zespołu skoczka i pasażera z prędkości około trzystu kilometrów na godzinę do prędkości około dwustu kilometrów na godzinę. Prędkość zbliżona do trzystu kilometrów na godzinę może być zagrożeniem zarówno dla spadochronu głównego, jak i zapasowego. Dlatego procedury awaryjne, które się podejmuje w sytuacji braku działania hamulca, muszą być zrealizowane w ciągu kilku sekund od momentu wyjścia z samolotu i powinien być otwarty spadochron zapasowy. Tutaj po, po normalnie przebiegającym skoku, kiedy tandem pilot użył wyzwalacza, aby zwolnić zamki trójpierścieniowe hamulca, aby hamulec mógł zgasnąć. Najpierw hamulec gaśnie, bo jest to duża powierzchnia, która mogłaby uszkodzić spadochron główny, więc najpierw gaśnie i dopiero zgaszony pilocik wyciąga, wyciąga paczkę z pokrowca. To jest tak, jak działa kill line, tylko że kill line gaśnie dopiero wtedy, kiedy spadochron wychodzi z paczki. Natomiast tutaj kill line gasi pilocik w momencie, kiedy ma ten pilocik wyciągnąć paczkę z pokrowca. W tym, tym momencie, kiedy zostaje zwolniony na hamulcu, jest naszyta zawleczka. Zawleczka zamyka wyłogi pokrowca, czyli najpierw, najpierw hamulec oddala się, gaśnie, wyrywa zawleczkę, wyrywa zawleczkę, otwiera wyłogi pokrowca i dalej linka, która jest w środku w tym hamulcu, albo taśma, która jest w środku w hamulcu, wyciąga paczkę wraz z głównym spadochronem. Tutaj ten proces został zatrzymany poprzez dorobioną zawleczkę, nieoryginalną zawleczkę, która prawdopodobnie w wyniku niskiej temperatury, w wyniku tego, że w małym samolocie tandemem szoruje się tyłkami po ziemi i najprawdopodobniej klapka, która się w ten sposób zabezpieczająca zawleczkę może otworzyć i zawleczka może się zagiąć. Do tego się mogło nałożyć również nieprawidłowe zachowanie układaczy, dlatego że nawet jeżeli oni wiedzą, a zakładam, że większość z nich wie, że kiedy jest zawleczka z tworzywa sztucznego, albo inaczej z linki stalowej, ale w otulinie z tworzywa sztucznego, inaczej wyciągamy tasiemkę zamykającą, inaczej wyciągamy packboya. Normalnie chronimy pętelkę zamykającą pokrowiec, a tutaj chronimy zawleczkę, bo wyciągając w taki sposób jak po metalowej zawleczce, metalowa zawleczka y, cięta tasiemką nie zostanie przecięta. Natomiast y, stalowa linka, która ma otulinę z tworzywa sztucznego, y, to y, tasiemka lub packboy może nacinać ją. I teraz nacięcie tego tworzywa sztucznego, w zależności od tego, jaka, jak, to, jak to tworzywo jest zawulkanizowane na, na lince stalowej, mniej lub bardziej elastyczne, inaczej zachowujące się w niskich temperaturach, do tego może się przyczynić, że ono się złamie, otulina się złamie i wejdzie, nadzieje się niejako na, tasiem, na tasiemkę zamykającą, na pętlę zamykającą, uniemożliwiając wyciągnięcie i otwarcie wyłogów pokrowca. Do tego, do tego właśnie doszło. I to było przyczyną, i to było przyczyną śmierci obu, obu tych osób, Pabla i skoczka, który akurat pechowo wylosował sobie tego dnia pechowego tandem pilota, który, z którym zginął. Co mnie męczy? Męczy mnie to, że nie są sprecyzowane i nie są w przepisach jasno określone kompetencje osób, które odpowiadają za stan techniczny sprzętu.
O ile jeśli chodzi o sprzęt rekreacyjny, co dzisiaj zeznawałem, jest proste i jest to niejako przyjęte w, w świecie spadochronowym, że za część dotyczącą ratowania życia, czyli spadochron zapasowy i za uprząż, za stan uprzęży pokrowca od zapasowego spadochronu, za te elementy, w te elementy tylko i wyłącznie może ingerować mechanik, który ma odpowiednie uprawnienia. W Polsce jest to mechanik, który dostaje uprawnienia nadane przez U L C i on tylko może ingerować te, te zamykać, otwierać, otwierać może też skoczek, ale ułożyć i dbać o stan techniczny ma mechanik układacz. Ale główny spadochron jest niejako w, o ten sprzęt dba już sam skoczek. Przy czym tandem nie jest takim samym spadochronem rekreacyjnym. Jeśli chodzi o tandem, jest to sprzęt, który jest o wiele bardziej skomplikowany i jego zdatność i dopuszczenie do użytkowania obejmuje więcej elementów i mechanik powinien sprawdzić nie tylko kwestię ułożenia spadochronu zapasowego i wszystko, co dotyczy przestrzeni pokrowca spadochronu zapasowego, ale również hamulec, spadochron, czy też pokrowiec wraz z hamulcem, uprząż pasażera, również to, to jest wymagane, żeby to sprawdzić, ale trudno mi jest określić, gdzie to jest dokładnie opisane. Wchodzimy w przestrzeń, w której nie, nie jest do końca jasne, kto ponosi odpowiedzialność i nie zostało to jakoś dookreślone. Moim zdaniem również po tym wypadku powinno zostanie, zostać jasno opisane, jaki jest zakres obowiązków mechanika odnośnie tego sprzętu. Być może jest, być może po prostu ja nie znam już przepisów, które są w Polsce, dlatego że wypadek miał miejsce pięć lat temu. Ja ja wyjechałem z Polski jeszcze pięć lat wcześniej, w związku z tym mogę, mogę po prostu nie znać realiów, jakie są w Polsce, jak to wszystko wygląda. Natomiast jest to coś, co nie, nie, nie ukrywam, że mnie męczy. Męczy, męczy mnie również to, że sam patrząc na taką zawleczkę, która została dorobiona, krew mnie zalewa, bo widzę, że to jest po prostu chałtura, która została wykonana. Natomiast to, że ja to widzę jako chałturę, może mieć również tą samą rzecz widzimy w inny sposób. Oprócz tego, że skaczę i uczę ludzi skakać, moje średnie wykształcenie jest wykształceniem technicznym, jestem elektromechanikiem. W związku z tym miałem również zajęcia z materiałoznawstwa i dla mnie pewne elementy są o wiele bardziej jasne i przejrzyste, kiedy widzę, jak coś zostało zrobione, łącznie z tym, że jestem również akurat tej fabryki mechanikiem od układania spadochronów zapasowych i od serwisowania sprzętu. I nawet nie o to chodzi, że Wbrew instrukcji obsługi został użyty element, który nie był elementem kompatybilnym, nie był elementem, do którego fabryka zmuszała, aby użyć jako zamiennik, tylko zostało coś dorobione. W spadochroniarstwie dorabia się różne rzeczy. Amerykański mechanik, który jest master riggerem, ma możliwość zrobienia ze sprzętem wszystkiego, jeśli potem ten sprzęt zachowuje swoją zdatność do użytkowania. Czyli wszystko może rozpruć, może wszystko z powrotem poszywać, połączyć, pozapinać, porobić, ale ma to znowu być zdatne i jego podpis na, na karcie zestawu gwarantuje użytkownikowi, że ktoś, kto ma pełną wiedzę i pełne umiejętności, zrobił z tym sprzętem wszystko, co można było zrobić, aby ten sprzęt był zdatny do użytku, albo powiedział, że ten sprzęt nie będzie, nie ma jego podpisu, ta osoba na przykład umywa ręce. Bywa tak, że ktoś mi przyniesie, przynosi sprzęt, którym spadochron zapasowy jest po prostu za stary i mówię, że nie, ja tego nie ułożę, bo ja chcę dobrze spać. I to nie jest nic, nic wielkiego. To czasami być troszkę niemiłym dla kogoś to nic nie oznacza, dlatego że okazuje się, że potem ta osoba jednak jest w stanie wyciągnąć jakieś zaskórniaki i kupić sobie nowy zapasowy spadochron, który można wkompletować i normalnie dalej go używać. Ale to jest mój punkt widzenia. Natomiast akurat Pablo był, oso- był osobą, która, który pracował w obsłudze klientów. Nie sądzę, o ile wiem, nie miał wykształcenia technicznego, więc dla niego to wszystko wyglądało inaczej. I on jedyne, co mógł zrobić, to mógł polegać na opinii mechanika. I tak też powinniśmy działać. Powinniśmy się opierać na decyzjach osób, które są kompetentne w danym, danej przestrzeni o wiele bardziej niż my. Jeżeli nie mam wiedzy na temat tego, jak ten sprzęt jest nie tyle skonstruowany, bo wiedzę na temat tego, jak jest skonstruowany, jak się go eksploatuje, tandem pilot uzyskuje podczas szkolenia, kiedy ma uzyskać uprawnienia tandem pilota. Natomiast te, te szkolenie nie obejmuje materiałoznawstwa, nie obejmuje umiejętności rozpoznawania, czy dany element, który jest zastosowany, jest elementem funkcjonalnym, czy jest elementem, który może nieść pewne zagrożenia. Mając wiedzę na temat wypadków, na temat tego, co na przykład było, kiedy zastąpiono cięgna żółte cięgnami czerwonymi w przypadku jednej z firm amerykańskich, kiedy właśnie w wyniku niskich temperatur następowało, następowało rozwarstwienie i ta otulina zablokowała się na zamkach trójpierścieniowych, uniemożliwiając skoczkowi odłączenie głównego spadochronu i akurat pechowo rzeczywiście też ten zapasowy się zapasowy splątał. I to przeszło już do, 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 do niejako raport z tego stał się pewnym z elementem, elementów krwią opisanych dla wiedzy innych skoczków. Te kable zmieniono i znowu firma, chcąc utrzymać pewną swoją niezależność i to, że są bardziej, bardziejsi od pozostałych producentów i wszyscy używają kabli żółtych, które trzeba lubrykować, ale, ale są sprawdzone przez, przez pokolenia skoczków, to oni chcą być inni, oni chcą być bardziejsi. Teraz w miejsce tych czerwonych, które się nie sprawdziły, wprowadzili pomarańczowe. I wszedł biuletyn, w którym się wymienia te przewody. Ale sam case tego, że można użyć linki stalowej, która ma nieprawidłowo dobrane parametry tworzywa sztucznego, które ma chronić pętlę zamykającą, żeby nie była cięta przez linkę, ale też to tworzywo sztuczne powinno mieć wytrzymałość, śliskość i zmieniać swoje parametry wraz ze zmianami temperatury, utlenianiem się, wystawieniem na działanie słońca, et cetera, et cetera. Powinno to wszystko być sprawdzone, że nie po paru latach nie wychodzi z tego jakiś problem. Tu akurat ten problem wyszedł, dlatego że nie wiadomo w ogóle, jakie było pochodzenie tego, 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 tego materiału, z którego wykonano zamiennik. Ale Pablo, nie mając wiedzy technicznej i być może też nie drążąc wypadków i nie badając tych, tych tylu wypadków, które ja miałem nieprzyjemność analizować, mógł nie wpaść na pomysł z tego. Dla niego po prostu było powiedziane, że słuchaj, to jest w porządku, to jest okej, to nie jest, nie jest to, co było, jest, bo wygląda inaczej, to na pewno widział, że wygląda inaczej. Nie tylko chodziło o kolor, bo zawleczka oryginalna była przezroczysta, znaczy przezroczysta, to była stalowa linka, ale gruba stalowa linka, która, która miała otulinę przezroczystą, natomiast została zastąpiona cienką stalową linką, która miała czarną otulinę, wyglądała jak jakiś, nawet nie wiem co, bo nie wiem, czy to można kupić, czy to jest materiał, który można kupić w Leroyku w dziale ogrodniczym, czy to jest coś, co, co skąd to się w ogóle wzięło, nie mam pojęcia. Natomiast nie, nie, nie zastosowałbym tego nawet, gdybym musiał w swoim sprzęcie, bo jeżeli to bym wziął już żółte kable i zrobił zawleczkę podwójną, bo jeżeli jest to, jeżeli jest to linka stalowa, która ma mniejszy przekrój i widziałem takie rozwiązania u innych producentów podwójnych, podwójnych wąsów z żółtego cięgna, to bym takie coś zastosował. Nie, nie, nie wyważałbym otwartych drzwi, tylko zrobiłbym coś, co już było sprawdzone i funkcjonowało. Ktoś, kto to zrobił, poszedł wyjątkowo na rympał, zrobił to podwójnie źle, dobrał zły materiał i technicznie to źle zrobił, dlatego że w tym momencie, w którym być może z, do, nastąpiłoby oderwanie tej otuliny, być może linka by się wysunęła z tej otuliny przy większym obciążeniu, dlatego że po zwolnieniu hamulca tandem przepada w dół, zwiększa swoją prędkość. Jak zwiększa swoją prędkość, to nawet zgaszony pilocik przy trzystu na godzinę będzie wytwarzał o wiele większe opory, o wiele większą, o wiele większą siłą będzie próbował wyrwać zawleczkę. Być może też tandem pilot miałby, nie wiadomo czy tego nie robił podczas, podczas spadania, czy nie próbował ręką wyrwać tej e, taśmy. Być może wyrwał tą taśmę przy pomocy swojej własnej ręki, zawleczka została uszkodzona, ale została ta zawleczka w pokrowcu, już jej nie można było wyciągnąć. Tego nie wiemy. Natomiast być może gdyby, gdyby, był to, gdyby to było e, zamocowane prawidłowo, a nie przy pomocy zbyt e, dużej średnicy zakucia, być może te obciążenia, które powstawały w hamulcu, byłyby wystarczające, żeby tą zawleczkę wyrwać. Także podwójnie zostało to, jak mawiają na południu Polski, zdupcone. I nie, to, nie, nie, powinno, nie powinno tak było być, ale tak było. I teraz Pablo zwyczajnie mógł tego nie rozpoznawać jako problemu.
Mówię, ja to widzę inaczej. Ja to widzę inaczej z poglądu swojego doświadczenia. Natomiast trzeba przyjąć, że Pablo, który chociaż był pedantem i był osobą, która była dobrze i lubianym, lubianym instruktorem, który wykonywał dobrze swoje obowiązki, to trzeba wziąć pod uwagę, że też był instruktor tak zwanej młodej fali. Że to był człowiek, którego wyszkoliłem od A F F, potem, potem on sobie poszedł w świat i funkcjonował, natomiast nie znał spadochronów okrągłych, nie znał systemów zapinania na zamki stożkowe, nie widział tego, jak to wszystko, jak wyglądała ewolucja spadochroniarstwa, jak wyglądało przekształcanie spadochroniarstwa aeroklubowego w spadochroniarstwo zachodnie, które miało po drodze dość bolesny okres skupowania wszelkiego rodzaju szrotów z zachodu, które były jakkolwiek podtrzymywane przy życiu, żeby funkcjonowały. Lekcja może nieprzyjemna, ale również lekcja, która, z której się wyciąga jakieś wnioski, która może być, może być lekcją, która komuś ratuje życie. Jemu nie było pisane, żeby to, to rozpoznać. Prawdopodobnie, co jest też, to jest też tylko znowu gdybaniem, prawdopodobnie zapytał, czy dlaczego to wygląda inaczej. Pewnie dowiedział się od osoby, która była dla niego osobą kompetentną i osobą, której może zaufać jako specjaliście, a powiedziała, że to wygląda inaczej, ale to spełnia wszystkie swoje wymagane funkcje, które ma spełniać jako zawleczka. I to mnie męczy. I to mnie męczy, dlatego że również jeżeli chodzi o tandem pilotów, jest pewien zakres szkolenia, który, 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 który muszą oni odbyć. Natomiast tandem pilot to nie jest żaden omnibus spadochronowy. To jest osoba, która ma tysiąc skoków, to jest osoba, która umie operować spadochronem, która umie lądować bezpiecznie, która ma umiejętności podczas swobodnego spadania takie, że może e, okiełznać i pracować na resztkach powietrza z osobą, która wydziwia jakieś dziwne figle z przodu. Tak, to tego wszystkiego można nie tyle nauczyć, ile się robi na, podczas stażu tandemowego, niejako e, uczy się takiego kandydata tandemowego, z czym się może spotkać w swoim, w swojej, swojej karierze tandemowej, co jest, co jest zagrożeniami, co jest niebezpieczne, ale podczas tego szkolenia nie ma czegoś takiego jak e, zajęcia z rozpoznawania podróbek technicznych albo zajęcia w tym, żeby zobaczyć, to jest podobnie jakbyśmy szkolili jakąś, jakiegokolwiek biurokratę odnośnie analizowania podpisów. No nie będzie grafologiem, musi, musi oddać do grafologa. Jeżeli, jeżeli nie, nie rozumie, jak coś jest zrobione, nie rozumie, czy ten element jest prawidłowo zainstalowany, być może powinien skonsultować się z jeszcze jednym mechanikiem. Jak nie, ale, ale też nie musiał tego zrobić, dlatego że normalne jest i zdrowe, że jeżeli młody instruktor dostaje informację od bardziej doświadczonego instruktora, który jeszcze nie tylko jest tandem pilotem, ale jest też mechanikiem, który ma wieloletnie doświadczenie w tym, co robi, to po co dalej to drążyć? Osoba powiedziała, jest w porządku, jest w porządku, robimy swoją robotę, zakładamy, że ci, którzy zajmują się innymi kawałkami przestrzeni, są w stanie to ogarnąć. Ale w łańcuchu zdarzeń okazuje się, że to jest coś, co gdzieś może zawieść. I się okazuje, że jesteśmy zdani w tych sytuacjach, chociaż jesteśmy uznawani za ekspertów, jako tandem pilot. Tandem pilot dla skoczków jest ekspertem, tandem pilot dla pasażerów jest ekspertem, O, ogólnie jest ekspertem, ale pośród doświadczonych skoczków, pośród instruktorów, pośród mechaników okazuje się, że jednak nie jest ekspertem. I nie jest to nic złego, po prostu chodzi o to, że jest pewna dystrybucja, pewien, pewien, pewien rozdział odpowiedzialności, że ufamy, że ludzie, którzy coś mają wykonać, wykonują to najlepiej jak potrafią, wykonają, wykonują to wystarczająco dobrze. Pierwsze informacje, które nagrałem kiedyś w tym filmie poprzednim, pięć lat temu, to było to, kiedy zadzwoniłem do producenta tego sprzętu i powiedziałem mu, co, jak to wygląda. Strzępy informacji, które wtedy do mnie dotarły, okazały się być wystarczające, żeby prawidłowo przygotować hipotezę, prawidłowo zbudować, z, odtworzyć zdarzenia, które nastąpiły, te tragiczne. I pamiętam, co wtedy mi powiedział, ciągle pamiętam, nie? Co, co, co za wstyd. What a shame. To, to, co za wstyd zginąć za kilkanaście euro. Bo to chodziło o kilkanaście euro i teraz dwójka ludzi nie żyje. Zupełnie się nie ma co dziwić, że rodzina osoby, która zginęła w tym tandemie, rości sobie z powództwa cywilnego odszkodowanie, bo stracili bliską osobę, zaufali w system, który miał być, miał funkcjonować. Owszem, to był pierwszy wypadek śmiertelny tandemowy w Polsce, ale jednak za tym wypadkiem ciągnie się bardzo yy, nieładny smród, bo gdyby, gdyby to jeszcze było tak proste, ale i tragiczne nadal, że popełnił błąd tandem pilot, to wszystko zostaje pewien, pewnym... Yy, człowiek ma prawo do błędów yy, i może w stresie się pomylić. Być może zrobiłby złą procedurę awaryjną, ale nie, zrobił ją dobrze. Ale gdyby zrobił ją nie w porządku, to jest sprawa prosta, tak? Ma ubezpieczenie instruktora, ma ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. W tym momencie rodzina, rodzina tej osoby rości sobie od tego, od tego tandem pilota, od, inaczej, już nie od tandem pilota, bo od niego sobie nic nie porości, ale rości, rości sobie od ubezpieczyciela z racji tego, że tandem pilot popełnił błąd, ale nie pełni tego błędu. Popełnił błąd kto inny, popełnił błąd kto inny, któremu ten zaufał i nie miał innego wyjścia jak zaufać, dlatego że w tym systemie akurat osoby, które są kompetentne odnośnie kwestii technicznych, to właśnie są mechanicy. W związku z tym, jeżeli instruktor czegoś nie wie, spadochronowy, idzie po poradę techniczną do technika. To jest normalne, tak samo jak jakieś przychodzi kwestia, w której się nam coś zepsuje w samochodzie, to albo bierzemy sobie obcęgi i próbujemy sami to naprawić, albo oddajemy to do mechanika, żeby to prawidłowo zrobił. Jeżeli mamy swój samochód, to możemy się bawić obcęgami i drutem. Natomiast jeżeli mamy na przykład autokar, w którym wieziemy pasażerów za granicę i będziemy jeździli po krętych serpentynach w Alpach, to w tym momencie oddajemy nie tylko do warsztatu, ale oddajemy do warsztatu, który ma odpowiednie kwalifikacje do tego, żeby takie coś nam przygotować i taki, taki sam, taki nam autokar naprawić. I tak to wygląda, nie? Jeżeli teraz oddajemy do certyfikowanego warsztatu, w którym naprawili nam ten autokar, ale wsadzili nam na przykład jakiś element, który jest zdupcony, znowu użyję tego słowa, które jest z południa Polski, i ten zdupcony element nie jesteśmy w stanie rozpoznać jako kierowca tego autokaru, czy on jest w porządku, czy jest nie w porządku. Również jako właściciel tego autokaru, który, który sprzedaje bilety na, na przejazd jako, jako, jako firma, też nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Ufamy i mamy, ma to powiedzmy fakturę, mamy jakieś, mamy jakieś dokumenty, że to, ten organ, to, to ten element całej, całej całości obsługi technicznej tego wszystkiego, na czym klient, który będzie jechał w Alpy, ufa, że zostało to prawidłowo naprawione. A tutaj akurat się okazuje, że ktoś wpadł na pomysł, że zamiast, zamiast, zamiast wymienić zacisk hamulcowy, to on wsadzi zacisk hamulcowy od traktora albo sam zrobi ten zacisk hamulcowy przy pomocy wiertarki i wyrzeźbi to z kawałka kaloryfera. I następuje sytuacja, w której gdzieś zostało zaburzone zaufanie, gdzieś zostało zrujnowane zaufanie tak naprawdę, bo y, mówimy o wyższym etapie, do którego nie dociera w ogóle żaden y, użytkownik, żaden młody skoczek, pasażer, y, nawet skoczek, który ma około tysiąca skoków, y, nie, nie będzie podważał, nie będzie wchodził w dyskusję na ten temat, co jest aż tak wysoko, gdzie się konsultują instruktorzy wraz z doświadczonymi mechanikami spadochronowymi. Wchodzimy, dlatego, dlatego to tak bardzo śmierdzi. Tam jest, to jest coś, co mnie cały czas męczy, dlatego że prosty błąd, który popełnia człowiek, to nie jest nic skomplikowanego, ale błąd tego rodzaju, taka fuszerka, która jest zupełnie niezrozumiała, element, który można było zamówić, który z Francji do Polski przyszedłby w ciągu czterech pięciu dni, który kosztował, nie wiem, kilkanaście, może dwadzieścia, może, może niech kosztował nawet pięćdziesiąt euro, ale w wyniku, ale instrukcja jasno wskazuje, że nie może być użyty żaden zamiennik, ma być dokładnie to, co producent sobie wymyślił. Producent nie bez powodu robił testy i nie bez powodu pracował nad tym, żeby coś wymieniać na elementy, które są przez niego odpowiednio dobrane do tego, żeby to wszystko funkcjonowało. Smutne jest to, że wszystko wskazuje na to, że to bądź brak odpowiedniej wiedzy, co jest karygodne, bądź przeświadczenie o swojej nadmiernej wiedzy, co również jest karygodne, bądź próba zaoszczędzenia na czymś, co zarabia, co również jest karygodne, doprowadza do, do śmierci ludzi i to w sposób tak głupi, w którym nie było tam błędu instruktorskiego. Owszem, można powiedzieć, ktoś to powinien był sprawdzić, ale nawet jeżeli sprawdza instruktor instruktora, I patrzy tandem pilot na tą zawleczkę, którą wykonał mechanik, jakiś mechanik, bo oczywiście kiedy jest sukces, to jest wielu ojców, ale kiedy jest porażka, to jest sierotą. Jakiś mechanik wtedy wykonał tą zawleczkę, ktoś ma to sprawdzić. Dowiaduje się, tak, no ale to zostało zatwierdzone, to ktoś sprawdził, jest podbite w karcie zestawu, wszystko jest w porządku, nie? Kto ma to podważyć? Na, na, jakiej, na podstawie jakiej swojej wiedzy ma to podważyć, nie? Może inny mechanik mógłby to podważyć. Sprawa jest nadal trudna. Myślałem, że się z nią pożegnam, się nie pożegnałem. Życie mnie znowu w nią wciągnęło. Znowu jest tak, że nad tym myślę i, i kolejna uśmiechnięta twarz. Nie, nie znałem osoby, która leciała z Pablem, ale Pabla znałem, w związku z tym kolejna uśmiechnięta twarz, która zostaje gdzieś tam na półce osób, które się nie starzeją. I gdzieś tam to wyciągane jest kolejny raz. Ta akurat, ta akurat śmierć jest moim zdaniem skatalogowana w sposób naj, najsroższy, bo chodzi o śmierć w wyniku tandety i głupoty, a nie brawury, która jest tak często przypisywana spadochroniarzom, czy też braku rozsądku. To nawet nie o to chodzi. Tam to jest grubsza rzecz, która jest o wiele bardziej smutna. Także podzieliłem się z wami tym. Jeżeli to rozumiecie, to rozumiecie. Jeżeli nie rozumiecie, to spróbujcie zrozumieć. Są, sprawy są skomplikowane, nic nie jest czarne, nic nie jest białe. W spadochroniarstwie, które jest niebezpieczne, cały czas jest, istnieje system, w którym uszczelnia się pewne problemy. Mam nadzieję, że ten problem, który doprowadził do śmierci dwojga ludzi, zostanie uszczelniony i nie będzie możliwości, aby za jakiś czas nastąpił podobny wypadek do tego. Być może świadomość trochę wzrośnie bardziej i ludzie będą bardziej dbali o sprzęt. Szkoda, że takie coś nastąpiło. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Mam nadzieję, że następny film będzie e, e, sympatyczniejszy. Coś może z powietrza wrzucę, może coś nagram niedługo, jakieś mroczne filmy ze skoków nocnych. Teraz naciskam guziczek.